Hej kochane, w dzisiejszym filmie zrobimy sobie projekt denko i to będzie <laughs> bardzo duży projekt denko, bo tych produktów uzbierało mi się naprawdę mnóstwo. Już kilka miesięcy ładnych zbieram właśnie zużyte opakowanie i chciałabym się w końcu ich pozbyć. Stąd ten film i myślę, że taki film to jest świetny pomysł, bo po zużyciu całego produktu możemy naprawdę powiedzieć, jak on nam się sprawdził i taką rzetelną recenzję zrobić, więc postaram się tutaj zrobić taką króciutką recenzję każdego z produktów, które zużyłam, więc myślę, że nie będę przeciągać więcej, bo naprawdę to potrwa, podejrzewam, więc zaczynamy. Zacznę sobie od pierwszego opakowania, które jest po wodzie micelarnej z Garniera i to jest ta akurat do skóry mieszanej i wrażliwej, tak, Combination and Sensitive Skin. I to jest taki mój must have, jeśli chodzi o pielęgnację. Teraz akurat zakupiłam sobie tą drugą wersję z różową zatyczką skóry chyba suchej. Ja nie mam skóry suchej, ale ona jest taka właśnie mieszana, czasami trochę się przesusza, więc po prostu chciałam sobie przetestować, jak tamta będzie się sprawdzać na mojej skórze. Ja nie używałam jej do zmywania makijażu, bo makijaż zawsze zmywam sobie chusteczkami tymi właśnie do demakijażu. I na końcu używam właśnie tej wody do przemycia twarzy, aby pozbyć się, wiecie, jakichś tam może pozostałości po makijażu, czy po prostu, żeby tak dokładnie oczyścić tą twarz na sam koniec pielęgnacji. Ok, kolejny produkt do pielęgnacji to będzie pianka, którą pokazywałam Wam w filmie Get Ready With Me. Jest to pianka z chyba Wilko, tak, z Wilko. Ona się nazywa Clean Victorious Cleansing Face Foam, więc taka długa nazwa. Ona wygląda w ten sposób i to jest mój ulubiony sposób na mycie twarzy. Ona mi się właśnie skończyła, więc przetestuję sobie inne produkty, bo mam kilka produktów w zapasie takich do mycia twarzy. Ale właśnie tą piankę chciałam zużyć do końca. Ona jest mega delikatna dla twarzy, więc przeważnie po prostu tak dłońmi sobie przemywam tą twarz właśnie przy użyciu tej pianki i raz na jakiś czas, ostatnio już nie używam tego na co dzień, ale raz na jakiś czas mieszam ją. Nakładam sobie tą piankę właśnie na twarz i tak wcieram ją i myję twarz gąbeczką tą z Primarka, wiecie, z tymi ząbkami takimi małymi i to również bardzo fajnie działa na takie głębsze oczyszczenie, więc naprawdę super, ono jest mega naprawdę delikatne, uczucie na twarzy jest takie fajne, wiecie, takie mięciutkie, tak, no wiadomo, pianka. Ok, kolejne dwa produkty, to będzie trochę oszukanie, bo tutaj tego szamponu mam na dnie odrobinkę, jeszcze na raz mi na pewno starczy, ale chciałam dzisiaj ten film nagrać, więc stwierdziłam, że i tak Wam pokażę. I to jest szampon Gliss Kur Ultimate Volume Shampoo. I ja używałam go z tą odżywką, to nie jest, ja wiem, że to nie jest do pary, ale one fajnie mi działały razem te produkty. I odżywka nazywa się Gliss Kur Total Repair Conditioner, więc to jest niby na objętość, to jest takie regenerujące. Ja nie mam zniszczonych włosów, ale mimo wszystko Nie mogę powiedzieć, że te produkty są jakimś wielkim zbawieniem, bo mimo wszystko jak nałożę tą odżywkę i później, wiecie, spłuczę, przetrę włosy, to i tak muszę psiuknąć sobie po prostu taką, wiecie, odżywką w sprayu, żeby dobrze je rozczesać. Ale mam wrażenie, że fajnie one działają jeśli chodzi o oczyszczanie moich włosów. I później oczywiście nakładam zawsze odżywkę. Czasami używam jakichś maseczek, ale przeważnie jestem leniwa i po prostu używam tej odżywki, którą mogę spłukać po, nie wiem, 2 minutach i te włosy są takie dużo miękciejsze, nie są takie szorstkie, bo jak użyję szamponu, to one są takie szorstkie, a jak nałożę później tą odżywkę i sobie ją spłuczę, to one się robią takie automatycznie, wiecie, miękkie. No i jak jesteśmy już przy produktach do włosów, to bardzo często mnie pytacie, czym maluję włosy, jaką farbą, i powiem Wam, że ja ostatnio malowałam, farbowałam włosy, a raczej odrost ponad 2 miesiące temu. Chcę sobie teraz zrobić odrost, bo już trochę jest widoczne. Ja wiem, że jak tak noszę włosy, wiecie, na bok jak teraz, to to nie jest widoczne, ale nie noszę ich teraz z przedziałkiem po środku, bo właśnie ten odrost jest widać. Mam farbę, ale nie chcę mi się za to po prostu zwyczajnie zabrać. Ostatnio używałam farby Casting Cream Gloss Dark Chocolate, czyli tej farby zostawiłam pudełko, takie już trochę zdewastowane. I muszę przyznać, że te farby nie trzymają się jakoś super na włosach, bo jak ja pomalowałam włosy tą farbą, to one były mega ciemne, prawie czarne, a teraz ja wiem, że one może w aparacie trochę inaczej wyglądają, wyglądają na ciemniejsze, ale na żywo są naprawdę dosyć już jasne, bo ta farba mega się spłukała. I nie wiem dlaczego, ale na moich włosach naprawdę one się spłukują bardzo szybko, więc nie wiem, czy o to Wam chodzi. Mi czasami o to chodzi ostatnio, bo nie chcę już mieć takich, wiecie, typowo czarnych włosów i po tym jak zrobiłam sobie dekoloryzację już jakiś czas temu, to nie chcę używać za często farb, nie chcę też używać takich, które wnikną mi tak bardzo mocno, wiecie, w te łuski, że po prostu nie będę mogła ich wypłukać za szybko, więc jak dla mnie to jest plus, że one się szybko wypłukują, więc myślę, że zależy, czego od farby oczekujecie. Kolejny produkt, którego muszę recenzję taką małą zrobić i Wam powiedzieć, bo po prostu no, ja zużyłam ten produkt prawie cały, już Wam pokazuję, to jest odżywka taka właśnie leave-in, czyli po prostu pryskacie, rozczesujecie i zostawiacie ją na włosach. To jest odżywka Aussie Miracle Recharge Moisture Lightweight Conditioning Spray. I muszę Wam szczerze powiedzieć, że no ja zużyłam prawie do końca, bo po prostu było mi szkoda tego, no było mi szkoda wyrzucić prawie cały produkt, ale nie jestem zbytnio zadowolona z tej odżywki, może dlatego, że ja lubię po prostu jak mam mokre włosy, to od razu wziąć sobie właśnie spryskać, uwielbiam te odżywki do opryskania z gliskór i ja lubię to zrobić od razu, jak mam mokre włosy, rozczesać te włosy i albo podsuszyć, albo nie suszyć, różnie to bywa, ale jeśli chodzi o tą odżywkę, to ona działa, jeśli macie już włosy, wiecie, Takie trochę podsuszone naturalnie bym powiedziała i wtedy jak spryskacie sobie na wpół mokrych włosach i rozczeszecie, to jest ok, ona ładnie pomaga w tym rozczesywaniu, ale ja sobie nie wyobrażam po prostu wyjść spod prysznica i z takimi, wiecie, pokudłasonymi włosami chodzić i czekać, aż one przeschną. Ja muszę od razu je wyczesać, żeby one były, wiecie, gładkie, ładne, rozczesane, a ta odżywka jest właśnie bardziej, mam wrażenie, że ona lepiej działa, jak te włosy lekko przeschną. Więc no zależy, tak jak mówię, zależy, czego oczekujecie. Jeśli chodzi o pryskanie na mokre włosy, to ona w ogóle mi nie pomagała w rozczesywaniu. Ja mogłam spryskać sobie 5 warstw właśnie tej odżywki i nadal te włosy nie chciały się tak ładnie. Nie mam jakiegoś wielkiego problemu z rozczesywaniem, ale jednak potrzebuję takiej właśnie odżywki w sprayu, która mi to ułatwi, a ta odżywka no niestety mi nie pomagała. Dalej przechodzimy do produktu do mycia ciała i jest to taki kremowy żel, kremowy płyn pod prysznic Original Source i to jest Coconut and Shea Butter. I ja go już kiedyś Wam pokazywałam, chyba w ulubieńcach, bo ja ten zapach ubóstwiam, to jest niesamowity zapach. Ja jestem ogólnie fanką takich kremowych produktów do mycia. Jedna rzecz to on dosyć szybko się kończy, no bo ta butelka nie jest zbyt duża i ta dziurka tutaj też jest taka dosyć spora, nie wiem, czy widzicie, więc wylewa się tego produktu dosyć sporo i szybko się zużywa, ale naprawdę uwierzcie mi, że zapach jest tego wart. Jeśli jeszcze nie używałyście tego produktu, to no musicie spróbować, jeśli lubicie kokosowy zapach, bo to jest po prostu no coś niesamowitego. I muszę przyznać, że ten zapach później trochę się utrzymuje jeszcze po prysznicu, więc naprawdę no świetna sprawa, jeśli lubicie taki właśnie słodki, typowo kokosowy zapach. Dalej kolejny produkt z serii do mycia ciała, jest to Dove Purely Pampering Caring Cream Bath. On tak wygląda. I to też jest cudowny zapach. Jeśli chodzi o te produkty właśnie z Dove do mycia ciała, ja je uwielbiam, bo one są mega kremowe, takie delikatne na skórze, zostawiają taką, wiecie, warstwę jakby nawilżenia i no cudownie pachną. W ogóle tutaj jest napisane, że on zawiera 1/4 nawilżającego kremu, więc naprawdę no to jest coś cudownego. Później naprawdę czuć na ciele taką delikatną, mięciutką warstwę. No i ten zapach też jest wart po prostu, żeby spróbować tego produktu. One ogólnie wszystkie bardzo pięknie pachną, więc serdecznie Wam również mogę polecić. Ok, dalej, tutaj mam, pokazuję Wam dwa, miałam tych opakowań <laughs> więcej, ale już oczywiście powyrzucałam trochę. To są chusteczki do demakijażu, moje ulubione. I niestety teraz mam daleko do Wilko, bo one właśnie są z Wilko i używam innych i nie jestem już tak zadowolona. No nie wiem, to są najtańsze chyba chusteczki, jakie są w Wilko właśnie do kupienia do demakijażu, bo to jest ich firma Skin, chyba to jest ich, tak, to jest ich firma. I naprawdę no No dla mnie to są świetne chusteczki, mega tanie, jeśli mieszkacie w UK i lubicie po prostu demakijaż chusteczkami do demakijażu, to musicie je wypróbować, bo są właśnie super tanie, cena ja to po prostu nie pamiętam, ale to jest po prostu, to są grosze. Mamy w takim opakowaniu 25 chusteczek i one są świetnie nawilżone od samego początku, jak otwieracie opakowanie i ostatnia chusteczka jest tak samo nawilżona, one nie tracą tego nawilżenia, tak jak niektóre chusteczki właśnie, które wypróbowywałam, że wiecie, kilka z nich użyłam, a już później one były totalnie wyschnięte i nie nadawały się do zrobienia demakijażu, to te chusteczki mnie nie zawodzą, ja naprawdę je uwielbiam i mam nadzieję, że niedługo będę miała okazję wybrać się do Wilko i kupić sobie mały zapas. Kolejny produkt, który jest moją totalną perełką, będzie to olejek pod prysznic Isana z Rossmanna, ale ja go nie używam absolutnie pod prysznic, nie wiem jak on działa, jeśli chodzi o mycie ciała, bo w ogóle go nie używałam ani razu w taki sposób. Ja używam go do mycia pędzli i to jest mój po prostu Holy Grail, to jest produkt, bez którego nie wyobrażam sobie życia i mycia pędzli już teraz. Kiedyś myłam pędzle jakimiś tam mydełkami, jakimiś produktami do mycia i zawsze byłam niezadowolona, bo nie mogłam ich doczyścić porządnie, a odkąd zaczęłam używać tej oliwki, którą zresztą Wy mi poleciłyście, więc jestem Wam dozgonnie wdzięczna, no po prostu mycie pędzli to jest przyjemność, naprawdę. Ja kiedyś nienawidziłam tego robić, a teraz to jest dla mnie przyjemność, po prostu taki czas relaksu, bo to jest też bardzo szybkie, ja mam bardzo dużo pędzli, a mycie tą oliwką to jest po prostu no coś wspaniałego, plus oczywiście cena, rossmannowska firma, nie pamiętam dokładnie, ale to jest coś chyba w granicach 10 zł, a nawet chyba mniej. Dajcie mi znać, jeśli wiecie. To po prostu no coś wspaniałego. Serdecznie Wam polecam, jeśli nie próbowałyście myć nią pędzli, to koniecznie musicie spróbować. Ok, dalej. Tutaj mam puste opakowanie po peelingu do ciała z Soap and Glory i on się nazywał Crush Body Scrub. I ja zużyłam go do samego denka, umyłam co prawda to opakowanie, ale naprawdę zużyłam cały produkt, co jest dla mnie, jeśli chodzi o peelingi, <laughs> bardzo trudnym zadaniem, bo ja nie używam ich za często, ale ten po prostu był wspaniały. On był taki zielony z takimi drobinkami jakby. Tutaj on jest z, już Wam mówię z czym, brązowy cukier właśnie, limonka, olejek migdałowy i olejek makadamia, ale jak dla mnie one pachniały po prostu dosłownie jak takie, jak cytrusy. Trochę jak kojarzyło mi się to z kiwi, może dlatego, że on po prostu wyglądał jak kiwi w środku, ale po prostu pachniał cytrusami. No ten zapach jest taki fajny, odświeżający, zobaczę. Jeszcze czuć, ojejku, no coś cudownego, taki świeży, cytrusowy zapach, bardzo orzeźwiający, więc jeśli lubicie rano brać prysznic i taki orzeźwiający, żeby wiecie, was rozbudził, to jestem pewna, że właśnie ten produkt Was rozbudzi, bo jest naprawdę taki, nawet ten sam zapach to daje takiego kopa energii naprawdę, więc bardzo polecam. I przechodzimy już chyba tylko do kolorówki, trochę tu mam tych produktów. Zacznę sobie od jednej z moich ulubionych baz pod makijaż twarzy po prostu. I to będzie Maybelline Baby Skin Instant Pore Eraser. I wiecie, że ja tą bazę naprawdę <laughs> bardzo lubię, bo używałam jej praktycznie w każdym filmie. Ona to jest silikonowa baza, więc wiem, że nie każdy lubi takie bazy i one nie działają dobrze z każdym rodzajem podkładu, ale jak ja przeważnie używam jakichś tam kremów CCBB lub jakichś lekkich podkładów, to po prostu świetnie mi się sprawdzała. Bardzo ładnie wygładza skórę, naprawdę to jest taki pore eraser, jak tutaj mam napisane, po prostu nam te pory znikają, wyciera nam te pory, <laughs> więc naprawdę polecam, jeśli macie dostęp, bo nie wiem, jak tam jest w Polsce. Wiem, że pisałyście mi chyba, że można na Allegro kupić tą bazę, ale jeśli mieszkacie w UK lub macie kogoś, kto może Wam taką bazę sprezentować, to polecam naprawdę wypróbować. Kolejny produkt to również będzie baza i ona już troszkę leży w mojej właśnie w tej torebce, bo dawno jej nie używałam. A to ze względu na to, że właśnie przerzuciłam się trochę na tamtą bazę, ale teraz kupiłam sobie również nowe opakowanie tej i jeśli oglądacie mnie od początku mojego YouTube'owego życia, <laughs> to wiecie, że to była moja ulubiona baza po prostu na świecie i muszę przyznać, że trochę o niej zapomniałam, ale teraz jak znowu zaczęłam jej używać od jakiegoś tygodnia, bo znowu sobie ją zakupiłam, to znowu się zakochałam, no po prostu nie wiem, co ja bez niej robiłam, bo ta baza, no to też jest Revitalift Magic Blur i jeśli chodzi o bazy, to na mojej skórze, jeśli chodzi o podkłady, to na mojej skórze one bardzo dobrze się trzymają, nawet bez użycia bazy, więc jeśli używam bazy, to zależy mi na tym, żeby ona po prostu troszeczkę te pory mi tak wytarła, bo ja wiem, że tego z daleka, tak jak nagrywam, to nie jest widać, ale ja mam widoczne takie, wiecie, pootwierane pory tutaj dookoła nosa i na samym nosie, a takie właśnie tego typu bazy dają mi niesamowity efekt właśnie takiego rozmycia. Kolejne puste opakowanie będzie Infallible, również z L'Oreala. I ja bardzo lubię ten podkład za to, że on ma fajne krycie i bardzo długo trzyma się na skórze. Zdecydowanie producent nas nie oszukuje, bo rzeczywiście ta skóra wygląda tak flawless, wiecie, o co chodzi. Ja ostatnio nie używam za często tego typu podkładów, bo po prostu daję skórze troszeczkę oddychać, ale jeśli mam ochotę na takie większe troszeczkę krycie i wiecie, żeby ta skóra była bez żadnych niedoskonałości, których za bardzo nie mam, ale mam jakieś tam zaczerwienienia, wiecie, o co chodzi, czasami macie po prostu ochotę, żeby ta skóra była tak mocno, wiecie, przykryta i nadal wyglądała mimo wszystko naturalnie, a nie jak maska, to ten podkład świetnie się sprawdza. Ja wiem, że są różne recenzje na jego temat, ale jeśli chodzi o mnie, to naprawdę on mi się świetnie sprawdzi. Dalej dwa puste opakowania po korektorze Catrice Camouflage Cream, którego używałam też dla klientek, jak robiłam w Polsce makijaże, właśnie na niedoskonałości, bo on jest, wiem, że bardzo przyrównywany do korektora takiego też w podobnym opakowaniu z Maca. Nie wiem, nie używałam tamtego korektora, ale <laughs> jeśli chodzi o to, to one mają 100% krycie. Tutaj miałam chyba dwa odcienie, tak najjaśniejszy Ivory i drugi w kolejce Light Beige. I one oba świetnie działają, zależy co tam chciałam sobie zakryć i zależy jaki miałam odcień, wiecie, skóry, to po prostu no świetnie działały. Ja serdecznie Wam je polecam, tak jak każdy, myślę, że na YouTube, bo chyba wszyscy te korektory po prostu uwielbiają. Kolejne puste opakowanie to jest coś, co pokazywałam Wam w ulubieńcach, tylko że już mam nową właśnie, nowe opakowanie i jest to pomadka ochronna do ust Neutrogena. I wiecie, jeśli oglądałyście tamten film, że to jest mój ulubiony po prostu produkt ochronny do ust. Używałam EOS-a, z którego po prostu jestem mega niezadowolona, powiedziałam o nim w bublach. Ale jeśli chodzi o właśnie mój ulubieniec do pielęgnacji ust, to zdecydowanie jest to pomadka z Neutrogeny, bo ona nie zostawia mi takiego tłustego, wiecie, uczucia na ustach, które dają niektóre pomadki właśnie ochronne, a ja tego uczucia zdecydowanie po prostu nie cierpię, <laughs> tylko on daje takie nawilżone, fajne uczucie miękkich ust i dzięki temu, że nie zostawia tego tłustego takiego filmu na wierzchu na ustach, to możemy używać tej pomadki z powodzeniem jako bazy pod pomadki matowe w płynie. Już o tym mówiłam właśnie w filmie z ulubieńcami, więc nie będę się powtarzać. W każdym razie jest to mój ulubiony zdecydowanie produkt, jeśli chodzi o takie ochronę i nawilżenie ust. Następny produkt to będzie tusz do rzęs. W ogóle miałam, a mam, dobra, bo mam tutaj dwa opakowania po tuszach do rzęs. Pierwszy to będzie Lash Sensational z Maybelline, który jest moim też wielkim ulubieńcem. Teraz odkryłam w ogóle nowość z Maybelline i jestem zakochana, chociaż teraz, tak jak mówię, nie muszę nawet malować rzęs, ale jeszcze zanim sobie zrobiłam te właśnie 1 do 1, to zakochałam się w tamtym kolejnym tuszu, o którym na pewno Wam niedługo powiem. Jednak mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, że to jest również mój taki ogromny ulubieniec. Ja uwielbiam ten tusz. Jeśli lubicie efekt taki, wiecie, mocno wytuszowanych jednak rzęs, nie tak bardzo naturalnie wyglądających, tylko troszeczkę takich, wiecie, bardziej intensywnych, to to jest coś dla Was i musicie po prostu spróbować. On trochę skleja te rzęsy, przyznaję, ale mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, jeśli sobie dobrze wytuszuję je, to po prostu daje niesamowity efekt trochę takich sztucznych rzęs. I kolejny tusz właśnie, a raczej no tusz, o którym chciałabym z Wami porozmawiać, to jest tusz z Lovely Curling Pump Up Mascara. I przez bardzo długi czas, jak na pewno wiecie, jeśli nie oglądacie od jakiegoś czasu, to był mój po prostu ulubiony tusz na świecie, jaki w ogóle istnieje chyba, bo ja się nim zachwycałam przez bardzo długi czas i nie mówię, że nie, jest bardzo dobry, nie powiem na niego złego słowa, ale po tym jak odkryłam właśnie Lash Sensational i ten tusz, zresztą pokażę Wam.
Zresztą chyba pokazywałam na Instagramie. Maybelline The Falsies Push Up Drama. Okej. <laughs> To właśnie jak odkryłam te dwa tusze z Maybelline, to ten trochę poszedł w odstawkę, zresztą skończył mi się, już go jakiś czas temu nie używałam, ale już teraz wiem, mając porównanie z tamtymi tuszami, że tamte dają bardziej taki efekt, jaki ja bym chciała. Jeśli lubicie troszkę bardziej naturalny efekt i chcecie sobie budować tą objętość, że po prostu czasem chcecie mieć delikatny efekt na rzęsach, czasem chcecie mieć mocniejszy i sobie nakładacie więcej warstw, to ten zdecydowanie się do tego nadaje. Kolejny produkt, którego niestety nie mogę zużyć do końca, już Wam mówię dlaczego. Jest to produkt z Inglota i to jest konturówka do brwi i mimo tego, że trochę jestem zdenerwowana na ten produkt, to kupiłam sobie nowy, bo jednak nie mogę bez niego żyć. Jak widzicie, moje brwi wyglądają bosko właśnie po użyciu tego produktu. A już Wam mówię dlaczego. Zobaczcie, tutaj nadal, oczywiście dotknęłam już denka, więc powiedzmy, że to też należy do projektu Denko, ale to, co zostało, ta resztka, ja w żaden sposób nie mogę jej zużyć. Nawet jak używam sobie Duraline'u, który kiedyś właśnie pomagał mi, żeby ten produkt był bardziej taki kremowy, to teraz, kiedy używam Duraline'u, to ona albo jest zbyt taka wodnista, albo w ogóle jak troszeczkę już przeschnie i wchłonie się ten Duraline, to ta pomada w ogóle nie oddaje mi tego koloru. Nie wiem, co jest, naprawdę jestem niezadowolona. Jeśli macie jakieś inne sposoby właśnie na ożywienie jej, jak już naprawdę mało jej zostało, jest wyschnięta, to dajcie mi znać, może coś zadziała. No i ostatni produkt, który chciałabym Wam pokazać w tym filmie, to jest również coś, co pokazywałam Wam w ulubieńcach, więc tak bardzo szybko jest to mgiełka Inglot Makeup Fixer. Ona tak wygląda, już jest tutaj, widzicie, na samym dnie, to już prawie nie chce mi psikać, bo już tam prawie się ten płyn nie zbiera, ale uwielbiam ten fixer, po prostu daje idealne wykończenie twarzy. Jeśli nie próbowałyście takiego produktu, a macie problem z takim pudrowo wyglądającym makijażem, to musicie koniecznie, musicie wypróbować tą mgiełkę, ten fixer, bo daje nieziemski efekt. Słyszałam też, że mgiełka do cery suchej z Inglota również taka odświeżająca jest bardzo dobra, więc jadę niedługo do Polski, więc może się zaopatrzę właśnie w tą mgiełkę i zobaczę, jaki ona efekt będzie dawała, ale póki co to jest mój po prostu taki must have, bez którego nie wyobrażam sobie wykończenia makijażu. Okej, to by było na tyle. Wydaje mi się, że ten film był mega długi, tych produktów było strasznie dużo, więc dajcie znać, jeśli film Wam się podobał i proszę o kciuka w górę, również to wiele dla mnie znaczy, wtedy wiem, że film po prostu przypadł Wam do gustu. To by było na tyle. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, aby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!